Takie pierwsze moje spotkanie było z panem dyrektorem Tile, no i pan oczywiście Doll, Franz Józef Doll. To spotkanie było właściwie takim decydującym o tym, co będziemy dalej robić. Po zakończeniu tej rozmowy pan Doll stwierdził, pan jest tym prawdziwym człowiekiem, którego szukamy.
Przede mną stało takie dość trudne wyzwanie. Natomiast poznając zespół, czułem taki optymizm i też bardzo dużą, wielką nadzieję na to, że coś się zmienia, nie tylko zresztą w ramach czysto biznesowych, w cyfrach, ale w kulturze firmy.
Stanąłem sam na terenie Polski. Tak jak budować swój rodzinny dom, tak trzeba było od tego zacząć. Ja miałem samochód, maszyny do pisania w samochodzie, no i parking gdzieś tam, panie, po drodze. I tak się zaczynało. Najpierw to się rozglądano za jakimś magazynem, ale poza magazynem to były jeszcze sprawy podatków, cła i różnych innych uwarunkowań, które trzeba było spełnić.
Jestem w ogóle młody w tym Hochlandzie, dopiero 3 lata pracuję w Hochlandzie. Ale pamiętam jedno z pierwszych moich działań i ono było związane z tym, że napisaliśmy list jako kierownictwo do działu sprzedaży. I powiedzieliśmy sobie, umówmy się tak z działem sprzedaży, że wy powiecie, co wam jest potrzebne, a my wam dostarczymy to, żeby osiągnąć te cele, które ustawiliśmy. I tak to zrobiliśmy.
Tu mam aktualny spis spółdzielni mleczarskich na 91 rok, który służył nam z adresami i z telefonami do
Nawigacja, tak?
nawigacji. To ułatwiło nam do zwiedzenia kilkadziesiąt tych zakładów. Najwierniejszy pozostał Kazimierz i gratuluję, że to był mój, po głębokim przemyśleniu regionu, w którym można byłoby ten zakład ulokować, właśnie Kazimierz Wielkopolski. To jest właśnie taki zakład, który zajmuje czołowe miejsce w całej grupie Hochland. Urodził się w rekordowo krótkim czasie. Zakład ten powstał prawie że w 13 miesięcy od chwili decyzji. Zaczynałem sam, a później organizowaliśmy właśnie poszukiwanie ludzi. W każdym bądź razie produkcję rozpoczynaliśmy przy 70-75 bodajże chyba pracownikach.
W dwóch naszych zakładach mamy w sumie 800 pracowników stałych i jeszcze mamy około setki tymczasowych.
To są produkty pierwsze, które Były w Polsce produkowane. I one też były sprowadzane do Polski. One były już znane, rozpisywano się w prasie. Mam nawet te artykuły przy sobie.
Wciąż opieramy się na takich dwóch kierunkach sera kremowego, topionego. Co jest najważniejsze w naszym portfolio, myślę, że ono jest bardzo efektywne. Na dzień dzisiejszy rzeczywiście jest to lubiane przez Polaków, kupione przez Polaków asortyment różnego rodzaju serów. No, tak po prostu bez dobrego asortymentu nie staje się liderem na rynku.
Pozostaje przy tym pierwszym produkcie Mixed i Sortex, tak? Tak.
Sortet.
Bo to są mieszane sery, które bardzo lubię. No i oczywiście ja i mój prawnuk kochamy, i zresztą cała rodzina, sery Almety, a przede wszystkim ziołowy to jest mój ulubiony i mojego prawnuka
Może zaskoczę odpowiedzią. Ser wiejski. I wszyscy wiedzą, że jeszcze go nie mamy, ale będzie. I będzie mój ulubiony, to na pewno. Także w ogóle każdy produkt, który będzie nowy, którego jeszcze nie ma, to jest to, do czego ja dążę. To będą moje ulubione produkty.
ISO 9000. Bo to było przełamanie bariery w Polsce, polskiego mleczarstwa i pierwsze ISO w Europie, które dostała jakikolwiek zakład mleczarski, a w ogóle to zakład przemysłu spożywczego.
Ja jestem dumny z tego, że udało się dołożyć do tego, co zapoczątkowali tacy jak Jan, jak Rolf Sommer, Erwin Reich, ale i Witold Tomaszewski, Mietek Tenerowicz, ludzie, którzy pracowali codziennie w tych fabrykach, żeby dołożyć do tego taki kawałek jeszcze perspektywy, takiej pewności w przyszłości, trwały wzrost. I z tego jestem dumny. Ciekawe pytanie. Ja wybrałbym trzy słowa. Pierwsze, rodzina, bo ten biznes jest rodzinny, co nie tylko jest związane z tym, że własnościowo jest rodzinny, ale ma klimat taki rodzinny. Drugie słowo to zmiana, bo ten biznes się zmienia. Od kiedyś małej niemieckiej firmy, dzisiaj jest to międzynarodowo działająca, nie chcę powiedzieć korporacja, bo to nie jest to, ale jest to jednak firma, która przerasta w organizację międzynarodową. No, a trzecie słowo to jest przyszłość i to właśnie jest to, o czym mówiłem przed chwilą, że ta firma ma przyszłość, bo walczy o nią cały czas.
Nie wolno nam stracić lidera. Trzeba kontynuować sprawę marki polskiej, którą rozpocząłem już w latach 90. I trzecie, no, żeby pan prezes Moje marzenia spełnił i doczekał do 100 lat Hochlandu, żeby ta historia zakończyła się w 100 lat udziałem pana prezesa i jego perspektywicznym myśleniem i zrealizowaniem tego, co zamierza.
Dzisiaj technikę może kupić każdy. Niektórzy z naszych konkurentów kupują je znacznie taniej, bo są spółdzielniami i mają większe dotacje. Więc co decyduje, to wszędzie w biznesie, to są ludzie i nasza, jako kierowników, umiejętność dać im przestrzeń, żeby realizować swoje talenty, żeby dostali przestrzeń i żeby stworzyć u nich poczucie, że oni są tymi, którzy decydują o losach firmy, że to oni są w pewnym sensie właścicielami tej firmy. Jeśli nam się uda zaangażować ich w ten sposób, to sukces będzie gwarantowany.